Na szczęście tutaj jest, y, co?
Healy said his paycheck too.
Autosave, więc
Blows. This totally blows.
nie będzie tragedii. Tak, przejmiemy kamerę tego gościa i sobie dzięki temu spokojnie, o, odblokujemy. Odblokuj. A. A. Co ja złapa... O, jest, odblokowuję. Dobrze. Genialnie. Teraz. Raczej nie powinienem mieć problemów ze zdążeniem. Jakąś wielką to filozofią nie jest. Ups, tak.
If I remember right, this guy had his own Picasso ink all over his face.
Dobra, i mamy... Będziemy szukać gościa na dachu.
Ugly as shit. Makes him an easy mark.
Ja wiem, że trzeba tą kamerę zhakować.
He's up here somewhere.
Mogę jeszcze tego gościa zhakować.
Our prisoner transfer was a bust, so your plan B.
What do you need us to do?
Whatever it takes to get this guy talking.
O kurde.
You got it.
Czyli gościa będą brali na spytki, a gość jest tutaj.
Hello.
I już do niego chyba podchodzą.
Now, how to get you off the roof.
No niestety, oni już się tym zajmą, skorumpowani gliniarze. Zobaczymy, jak koleś rzuca. <laughs> Loser. No nie. Nie potrzebujesz adwokata do tej gadki. No właśnie.
No way! What are you gonna do? I ain't going with a bunch of crooked...
Ha.
Damn, better reach him fast before they kill him.
No, niestety.
That's a problem. Some guards just took our guy.
To jest problem, dokładnie.
Basement. They're in the basement.
Są w piwnicy. Zhakować to, czemu by nie. Nie wiem, co zhakowałem. Yy, w sumie mam nadzieję, że drzwi otwarłem. Szczerze mówiąc. O, ekstra, facet. Leż gruby. Zhakować tego na razie nie mogę. Ale mogę tego gościa zhakować i tutaj chyba jest odblokowanie drzwi gdzieś. Bo na razie jestem w głębokiej dupie. On mnie nie widzi w żaden sposób. Odwróć się. Dzięki. Tu nie mogę. Odblokuj. Cholera. Co ja wziąłem? Się znowu odwrócił. Co za dziad? Jakaś kamera może jest tutaj. Nie, niestety. Nic mi nie pomaga. No, od... a, odblokowałem już, okej. Czyli w ten sposób mam otwarte przejście. Tylko żeby koleś mnie nie zobaczył. Windy nie mogę zhakować.
Dobra, koleś nie widzi. Jest ślepy. O. Ale mimo wszystko nie mogę wejść, ponieważ on mnie od razu szóstym zmysłem wypatrzy. Ale jak tylko ruszy w tamtym kierunku, będzie mój. No w zasadzie już teraz będzie mój. Elegancko. I lecimy do windy. <clears throat> Dobra. A windą na dół. Tu będzie niezła potyczka.
Seems like there's quite the little crooked operation being run out of this joint.
Naprawdę, naprawdę niezła.
Look at you bringing justice back to the prison system.
Door's empty. Door's wide open.
No silent alarms have gone off. Watch your back.
No, dobra. Wykryjmy od razu, ilu gości i gdzie oni się znajdują. A jest ich kilku, na pewno.
What's a couple of bottom feeders doing at the state?
Czy mogę któregoś zhakować jakoś sensownie i wysadzić na przykład w powietrze?
Doing a deal without cutting us in? Think we don't have friends in high places? They expect a cut too.
No! I told you already.
Gość przeżyje, nie bójcie się.
It wasn't a deal. We got called, man. Someone tricked us.
Fuck that, tricked. Stop lying. We warned you before. Think we won't leave you for dead too?
I can't take no more.
Nic do wysadzania nie ma, naprawdę?
I'll tell you what I know. I swear.
Z tego, co mi się kojarzy, było coś do... O, tu mogę coś zhakować.
Please, man, I swear.
And your buddy? What happened to him? Where's he now?
Nie wiem, co zhakowałem, ale okej. A, drzwi po prostu otwarłem dla siebie.
I don't fucking know. They got him. They must have killed him.
Jeszcze raz kamerka.
Who's they?
I don't know.
Fucking names. Give me names.
I don't know.
But you got a good look, didn't you?
Nic nie mogę wysadzić. Co za tragedia. No nic, gości nie ma wielu. Tylko że a, to nie oznacza, że to będzie łatwa potyczka, ponieważ wejdzie bardzo jeden ciekawy... Uuu, co to? Lepsza strzelba? Z pompką? Ho, no nic, będziemy używali lepszej strzelby oczywiście. dziesięć pocisków. Dobra. I nic nie mogę wytworzyć. A to jajo. I wbijamy ro- zrobić rozpierdziel. Nie wiem nawet, czy można się jakoś ukryć. Prawdopodobnie od razu... Właśnie, właśnie. Będzie reakcja na moje zjawienie się. Zobaczmy.
Shots fired! Shots fired! I think I got it. Watch your back!
Jeden mniej. Przeładuj, Pierce.
Can't hide forever. I know you're there!
Nie mam zamiaru się chować wiecznie.
You're making this worse on yourself! Do you really want to go home in a body bag?
Okej, następny poszedł w tamtym...
Doesn't have to be like this. You're open!
Jest.
Stay down!
Trafiony w głowę z shotguna. Okej. Ci się zaczęli...
Push him back! You don't have a chance! Head down!
Strzał w głowę, no... Ty gdzie ty?
Get back in cover!
Dobra.
I'm in trouble here! You're open!
Jest, następny martwy. Sześć pocisków, więc nie ma sensu przeładowywać. Teraz jest sens, okej. Nawet niedużo tych pocisków na razie. A, czemu to się... Aha, bo to już wcześniej wysadziłem strzałami.
Look out! Shots fired!
Ostatni jest. E, to luz.
Everybody's dead.
No.
Shit, shit, shit!
Facet. I co ty na to? I teraz, teraz wyjdzie koleś, który będzie normalnie bólem w dupie. Schowaj się. I zaczynasz strzelać. Nie, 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 wy. Uciekaj, Pierce. Przoduj, przoduj, przoduj. I... Jest, uff.
I didn't sign up for this shit!
Ło, następni. Zapomniałem o tych, faktycznie. Ło, żeż w dupę.
You're in a line of fire!
Skąd oni? Skąd oni strzelali? A, ci goście.
I need backup now!
Jest zabójstwo.
Man down! Man down!
Jest. Czysto, czyściutko. Sprawdzamy, co oni mieli. Ammo tylko. O C P, biorę O C P. Jasne, że tak. Czemu ja tego wcześniej nie wziąłem, nie znalazłem? Pistolet, ale jednak przejdę na automat. Co tutaj się kryje? Mogę to wysadzić. Teraz mogę wszystko wysadzać. Co za bzdura. Torba z amunicją. Nie drzyj się tam, koleś. Ja ci nic nie zrobię. Autentycznie. A co się kryje? Na zewnątrz. Dobra, nieważne na razie. Tu może jeszcze ammo zdobędziemy. Tak, dokładnie. Więcej ammo. Żadnej dodatkowej... Co, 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 to, co, to, co to? Że, aha, że wskoczyć do środka. Nie, nie chcę. A ciekawe, czy można rozwalić ten worek. Można, ale... Znaczy nie można. Dobra, i tutaj już wszystko. Generalnie. Nic więcej do wzięcia. Ammo. Uzupełnimy, uzupełnimy sobie ammo i lecimy zobaczyć, jak będzie wyglądała rozmowa z tym gościem. Ja już wiem.
Będzie naprawdę sympatyczna. Gość będzie starał po gaciach. I Pierce okaże się naprawdę niezłym, niezłym twardzielem. Tu kasa jeszcze leży. Z przyjemnością wezmę. Teraz. Tu mu... Uuu, elektroniczne części, świetnie. Dobra, odblokujmy sobie drzwi i wbijamy do naszego pana z y, jednego z pierwszych filmików.
Help! Somebody!
Relax.
They're inside. How'd you get inside, man?
Tak.
You know, it was pretty simple.
Poznałeś mnie. O!
These high-tech security prisons, they make it quite easy, really. Have we met?
What?
Have we met?
Uh, no. No, I never seen you, man.
Mm. Yeah, I didn't think so. So you're in here for sixty days. In good behavior, you're out in thirty. <clears throat> What does that say?
sixty years? What are you doing, man?
I'm just showing you an alternate future. You know, in case you get the urge to share your stories or make a deal with the cops.
<laughs>
We're clear, right?
Tak.
I need a unit up to the laundry. We've lost communication.
Copy. We're on it.
Dobra. I teraz y, jeszcze nie koniec tej misji. W każdym razie, a propos...
It's done.
Aha, wysłuchajmy.
Fantastic. I'm guessing you're eager to get out of there. There's a care package on its way for you.
Where?
Dzięki.
Don't worry, you'll see it.
<laughs> Zobaczysz ją. Jordi precyzyjny jak zawsze. Artysta po prostu. W każdym razie, a propos y, postaci z jednych z pierwszych demek, to nie wiem, czy zwróciliście uwagę, y, że Pierce wchodząc do tego banku, który grabili ze swoim wspólnikiem, potrącił pewną kobietę w kapeluszu. I nie mam zielonego pojęcia, tak mi się coś wydaje, ponieważ drugi raz musiałem grać w tę grę i oglądałem już to demko uważniej. Wydaje mi się, że jest to Bad Boy siedemnaście, tylko ładniej ubrany. I to właśnie ona jest odpowiedzialna za ym, pojawienie się, była tym drugim hakerem i za włączenie alarmu. Y, czyli za również wykrycie Pierce'a i za tragedię, którą on teraz przeżywa i za którą się mści. I druga sprawa, razem z Maurice'em, czyli z tym kolesiem, mm, którego żeśmy na początku straszyli pistoletem bez, bez naboi, był drugi jeździec w kasku na motorze i takie moje zastanowienie, że skoro te postacie tak się pojawiają Często gęsto, z pierwszego filmiku, w innych filmikach się przewijają. Czy przypadkiem nie był to Jordi? Ciekawi mnie to bardzo, bardzo. Użyj tego, przebierzemy się i spróbujemy uciec z tego bajzlu. <clears throat> Ucieczka powinna być w miarę, w miarę prosta. <laughs> Z karabinem, spoko. Na luzaku. Okej. Tutaj nie ma sensu nic przeszukiwać, nic tutaj nie ma ludzie, więc od razu wbijamy w ten korytarzyk. Bierzemy zagłuszanie, owszem. Pełny magazynek do shotguna prawdopodobnie. Pełne coś tam. I przechwycone nagranie. Wysłuchajmy sobie.
Well, people, did you vote for Rushmore? If you did, I'm sorry. That was me. This is some heavy, heavy shit. We knew the numbers we'd need for a win when we targeted the population. The C Q S worked out what specific messages people needed to hear, where to display them. Not subliminal either.
Ho!
Right there in your face. <laughs> Hell, even I voted for him.
Ale jajo.
Of course, management mandated it.
Deodato Malcolm. Ciekawe, czy spotkamy gościa w trakcie, czy w ogóle tych mm, twórców tych wiadomości, które odsłuchujemy co jakiś czas, czy spotkamy ich w trakcie gameplaya. Bardzo z chęcią się z niektórymi poznał personażami. W każdym razie wbijamy, jak już widzicie, świecące punkciki na mapie. A, no właśnie. Otwórzmy sobie drzwi i... A i, i ja bym szczerze mówiąc schował się, <laughs> bo lekko obrywam i z chęcią bym odstrzelił paru gliniarzy. W nogi, w nogi. Jest jeden mniej. Zabójstwo! Jak? Strzeliłem mu w nogi. Jest. Obezwładniony. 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 Ładnie się ich obezwładnia. O, ty dziadu! Przeładujmy może sobie w międzyczasie. I tu jest gość. Jest obezwładniony. Następny obezwładniony. Ilu tych policjantów jeszcze mi... A, gdzie ty tam uciekłeś? Jest, jest, jest noga. Gdzie ty masz tu? Jest noga. Jest obezwładnienie. Świetnie.
Będziesz strzelał? O Boże, kto to? O ty, dziadu, dobra, nieważne. Wsiadaj, Pierce, wsiadaj, Pierce, będziemy uciekać. Ale będziemy uciekać w bardzo specyficzny sposób. Aha, nie, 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 nie. Pudło. Tu, tu Pierce. Nie traf w ścianę znowu. Dobra. Okej. Możemy jechać. E, kolejka. Dobra, dobra, jest okej. Jadę. Jeszcze taką trasą nie jechałem. Cieszę się, że nagrywam to od nowa. Musimy... Dobra, zjeżdżamy. Sorry, man. Trzeba mi spierdzielać poza ten biały okręg, bo inaczej będzie ciepło bardzo. Jest. Udało się.
That plan actually worked. My identity's safe.
Dobra, ja z policyjnego autka od razu wysiadam.
Now, Lina's attackers. I want the one responsible. Damien bragged about a second hacker.
No właśnie, będziemy się do Damiena
Someone else inside the Merlaut. I need to find out what Damien knows.
dzwonili. I no właśnie, kim był ten drugi haker? Czyżby to właśnie była Bad Boy? Całkiem możliwe. I prawdopodobnie zakończyliśmy pierwszy akt. E, ponieważ, no właśnie, pierwszy akt, ale wyłącz. Pierwszy akt ma dziewięć części i właśnie skończyliśmy dziewiątą. Znaczy kończymy.
Aiden, we had a very unpleasant meeting.
Well, I didn't kill you.
We used to get along. I taught you so much. Look at you, big-time hacker now. Is that you in the news? The vigilante?
You mentioned a second hacker at the Merlaut job, but we already knew there was another hacker. You found something new.
Ah, intriguing, isn't it? Come, let's meet and I'll explain.
Tell me. Then I'll consider meeting.
Oh no. My information, my rules. Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon.
No, pięknie. Tylko ludzie, przedtem ja się przeniosę do e, kryjówki, mianowicie do tej. Wyśpię się, żeby obniżyć sobie poziom, stężenie zainteresowania glinami, glin mną. I pożegnam się z wami, ponieważ to będzie wszystko w tym odcinku. W następnym albo zobaczymy jakiś e, ciekawy element. Może ja nie wszystkie gry jeszcze pokazywałem. Może któraś z gier jeszcze dorówna Spiderowi. Eee, no i zobaczymy. Albo pójdziemy dalej w linię questową. Więc dzięki, cześć, do zobaczenia. Cześć, cześć.